Halo, halo, witam Was serdecznie. Mam nadzieję, że w tej chwili transmisja na YouTube <clears throat> działa sprawnie. <clears throat> Nadaję z Zooma, więc mam nadzieję, że to wszystko tutaj się ułożyło. Teraz, teraz chciałbym Was tutaj no, krótko poinformować, że musieliśmy dzisiaj zamknąć sprzedaż biletów na międzynarodowe siedemnaste U F O Forum, które odbywa się tutaj w Świdnicy, dwudziestego siódmego dwudziestego ósmego kwietnia. Z przykrością Was o tym informujemy, no ale sala i powiedzmy warunki gospodarze też tutaj mają swoje, swoje te wszystkie podstawowe parametry i musimy się tego trzymać. Pozwólcie jeszcze, że potrzeby też i Facebooka ten komunikat powtórzę, więc w dniu dzisiejszym zamknęliśmy sprzedaż biletów na U F O Forum, na siedemnaste U F O Forum tu w Świdnicy. I taką właściwie pocieszającą informacją jest to, że będziemy to wszystko nagrywać i za jakąś tam niespecjalnie wygórowaną opłatą w przyszłości na specjalnej platformie będzie można było, będzie można te obrady, te wykłady, dyskusje, prelekcje po prostu już obejrzeć. <clears throat> Także jeżeli chodzi o zainteresowanie Forum U F O, rzeczywiście jest olbrzymie. W przyszłości planujemy imprezy w tym kierunku, ale też mógłbym powiedzieć, że w dużym stopniu ci, którzy interesują się kosmosem, istotami pozaziemskimi, <clears throat> to co się będzie działo na zlocie Harmonia Kosmosu dwudziestego siódmego trzydziestego czerwca, to szczególna też zachęta dla fanów właśnie tematów kosmos i U F O i T. Ci, którzy nie, właśnie nie zdążyli kupić biletów i już nie zdążą, bo też nie będziemy przyjmować na miejscu osób, które przyjdą, to ponad to, co jest oczywiście w rezerwacji i w zapłaconych, to powiem Wam, że zgodnie z planami to, co się odbędzie na zlocie Harmonia Kosmosu, naprawdę będzie bardzo kosmiczne. Pozwólcie, że tylko wymienię. Gościem specjalnym będzie Derek Seufert z Niemiec, osoba, która opisuje i jest bardzo w tej chwili popularna w Niemczech, szerzej na Zachodzie, niesamowite swoje podróże w różne jakby rejony międzygwiezdne, w różne wymiary, w powiązaniu z, oczywiście z jakąś asystą istot spoza naszego świata. Będzie miał taki w sumie dwugodzinny wykład na Harmonii Kosmosu, dokładnie ma być w sobotę. <clears throat> Ma być również osobny wykład właśnie Małgosi, Gosi Dusza, która będzie osobiście, bo ja teraz mówię o osobistych wizytach na zlocie Harmonia Kosmosu. W piątek planowany jest jej też taki półtoregodzinny mniej więcej Prezentacja, wykład na temat tych jej <clears throat> kontaktów. Oczywiście one wzbudzają, wzbudzają różne dyskusje, kontrowersje, nie wszyscy w to wierzą. My, my chcemy rozmawiać, więc Gosia specjalnie z Finlandii przyleci na, na nasz zlot Harmonia Kosmosu. Też tutaj podróże, powiedzmy, trochę w wymiary niewidzialne, wymiary niefizyczne, niesamowite. Autorka książki właśnie Podróż dziewięć dni nieskończoności, prawda? Mówię tutaj o Anke Everts, która będzie też gościem specjalnym. Dosłownie przyleci do, do nas, do Sobótki na, na w sumie tam dwa dni, w sobotę i w niedzielę już ma wykład i potem już wraca do, do swoich europejskich podróży. Naprawdę mamy tutaj to niesamowicie rozbudowane. Też wielkie podziękowania dla Marii Wysockiej, która też będzie <clears throat> gościem naszego właśnie zlotu Harmonia Kosmosu. No nie ukrywam, że pracujemy jeszcze i wysłaliśmy zaproszenie, ale nie mamy potwierdzenia do człowieka, który w, moje, w, mo, w moim życiu odegrał właściwie fundamentalną rolę, jeśli chodzi o sprawy kosmiczno-duchowe. Mówię tutaj o słynnym stygmatyku włoskim Giorgio Bongiovannim, którego, nie ukrywam, chcieliśmy zaprosić na uroczyste otwarcie właśnie zlotu Harmonia Kosmosu, czyli czwartek dwudziestego siódmego. Czy się uda? Zobaczymy tak czy inaczej jeszcze w niedzielę. Na zakończenie całego zlotu właśnie planowany jest taki panel dyskusyjny między tymi osobami. Nie ukrywam też, że zaproszę na Harmonię Kosmosu wielu ufologów, <clears throat> którzy będą mogli przyjechać. Także dziękuję bardzo. Przepraszam, że już nie możemy więcej przyjąć, prawda, gości na U F O Forum, ale powiedziałem Wam o tych nagraniach i o tym, że na Harmonii Kosmosu będzie można tych kosmicznych tematów naprawdę mieć dużo. Będzie przecież debata ufologiczna.